Jest moje nowe i zarazem pierwsze intro. Proszę posłuchać. Jeszcze jedno. I zapomniałam powiedzieć w filmie o subskrypcji i łapeczce w górze i dzwoneczku, więc subskrybujcie, lajkujcie i dajcie dzwoneczek, żeby za was żadne filmy nie ominęły. X 2.0 2.0, bo ponieważ tam na tamtym koncie już nie mogę nagrywać, ale mieliśmy ogromnego farta, bo się zrespiliśmy w wiosce. Więc zaczynamy. Jest tu Iron Golem, to bardzo, bardzo, bardzo dobrze, bo mamy szybkie żelazo na start. Okej. Szukam kowala, ale tak patrzę, patrzę i nie ma tego kowala. <gasps> Jest piramidka, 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 piramidka. To pierwszy sobie zejdziemy do piramidy. Ale fart. Wioska, piramida i jest to ten biom, na którym jest złoto, pełno złota, pełno. I to jest pierwszy odcinek z serii Survivalu w Minecrafcie. I tu jest jeszcze cave. Uuu, tak. A to ja może jeszcze piasek pozbierać, żeby potem wyjść, więc zbieramy. Więc widzimy się, ja robię cięcie i widzimy się, jak będę miał gdzieś już pozbierany piasek. Dobra, więc ja już mam piasek, to zaczynamy. Będę musiał zaraz szybko coś zjeść. O tutaj. Żebyśmy nie wpadli na płytkę. Niszczymy półpłytkę. To się może przydać. Złoto też. To może się przydać na swojenie psa. A pies jest bardzo pomocny, więc to się może przydać. Na konia to się przyda.
O, trzy emeraldy się bardzo przydadzą. Złote jabłko na miecyk. Tu zbroja dla konia. Złoto. I tu jest niezniszczalność. Mamy żelazną, więc nie potrzebujemy złotej. Wezmę ten piasek, jakby nam nie starczyło. O, zombie są. To idziemy. Okej. Ło. Więc ja już biegnę z powrotem do naszej wioski. Więc jesteśmy bardzo... Nie wiem, co powiedziałem bardzo. Zaraz sobie zbierzemy drewno, tylko ten. Jedzonko sobie zbiorę. Dawać mi marchewki. Nie, tylko nie. Jak blisko jesteśmy. I naszym celem jest tutaj pokonanie smoka. Okej, wiem. <gasps> O, zobaczcie, co jest jeszcze obok. Jeszcze obok jest to. Tych gości. To ja sobie skraftuję miecyk. I zaraz tam pójdziemy, tylko skraftuję sobie miecyk. Żeby pokonać golema, zrobić żelazny miecz i pójść tam. Zbiorę tylko to, bo na razie to jest tylko tyle potrzebne. O, okej. To teraz szybko robimy crafting. Najpierw na deski. O, i to możemy to zrobić na bone meala. Crafting stawiamy, robimy badyle. Badyle. I teraz robimy miecz. Zróbmy dwa na wszelki wypadek. Teraz zbieramy to. I idziemy do golema. Wezmę tak z pięć bloków dirta.
I ostatni, piąty. Okej, więc wracamy z powrotem do naszej wioski. Weźmiemy szybkie żelazo. O, jest. Mamy ochotnika. Więc teraz stój tu. Bardzo przepraszam za pomyłkę. Sorki, bo udało mi się zmontować ten film i teraz jest w jednej części. Z dwóch filmów udało mi się zrobić jeden. Więc wybaczcie, bo popełniłem błąd. Felix 2.0. W poprzedniej części nagrałem poprzednią część, ale nie, ale jakby telefon mi się rozładował i nie mam tamtej części, a może będzie, więc może będzie, a może nie. Ale raczej na pewno nie. I byliśmy w tej wiosce, byliśmy w piramidzie i zdobyliśmy takie itemy. I teraz mieliśmy iść o tam. Więc i mieliśmy teraz pierw pokonać żelaznego golema. Więc ja już idę go pokonać, żeby dostać żelazo. I jak dostanę żelazo, to będziemy mogli iść na piramidę, na wieżowiec tych gostków. Stój. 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 O tak. Szybko bij go. Chodź tu, ziomek. No nie. To szybko musimy to zniszczyć. Niszczymy to i idziemy do tego ziomka. Mamy i ty, i teraz ziomek. Stój w miejscu. No nie, nie uda się. To ja to zniszczę i pójdziemy się przespać. I jak się prześpimy, to wtedy zaczniemy akcję. I gotowe? Sorki, villager. Huh. Uciekam.
Załatwił kostka. Dziękuję. I teraz zaczynamy akcję, tylko niech kość się... Okej. Musimy to zrobić szybko. Ła. Stój. Stój, golem. Podejdź tu, golem. Szybko. Stój tu. Stój tu, ziomek. Chodź tu, chodź tu. No jak on ucieka, to widzimy się, jak już będę mieć go pokonanego. Okej, więc ja już pokonałem. Dostaliśmy 4 sztabki z żelaza. Okej, więc zrobimy... Kilof by się najbardziej opłacało. Ale dobra, pójdziemy z drewnianym mieczem na nich. Jak coś, to mamy tam spawn pointa, więc luzik. To idziemy na tych gostków. Tylko że nie mogę zabić tego z flagą, bo będzie najazd, a ja nie lubię najazdów. Tu powinien być Iron Golem. I są gostki, których nie lubię. I to bardzo. Pierw by się przydała jakaś taktyka. Ja się szybko będę. Mam taktykę. Szybko się podbuduję. Szybko zakopnuję drzwi. Wezmę to, wezmę to, wezmę to, co się przyda. I spadam. Okej, więc ja jestem gotowy na łowy. O, tu jest jeszcze taki fajny ten biom. Najlepiej. To ja muszę wziąć. Nie, to nie będzie starczyło, to jeszcze musimy zabrać trochę dirta.
Okej, więc plan działania znacie, więc ja już jak będę w tej wieży, to się będziemy widzieć. Okej, więc ja już zaklebnowałem. Udało mi się bez najazdu. Okej, tutaj nie ma żadnej skrzynki. Udało mi się wejść przez drzwi frontowe. Uuu. Drewno i z jednego musiałem jednego pokonać. No, zrobiłem sobie jeszcze jeden mieczyk. I też wypadł i wypadła mi z niego kusa. Więc bardzo dobrze, myślałem, że coś się stało z tym, ale nic się na szczęście nie stało. Tutaj jest słoma. Nic nie ma ciekawego. To teraz musimy jakoś wrócić. Ale mamy kusę. Z tym jest ta kusa. Niezniszczalności 1, to mógłbym postrzelać do tamtych typków. O, ten padł. O nie, już nie mam strzał. To wyrzucam tą kusę. I tam jest Iron Golem. I by było żelazko. Tylko to są te typki. To widzimy się, jak ja już te typki poogarniam. I zostanie nam sam Iron Golem. Okej, ja już jestem, poogarniałem typki. Więc możemy. Udało mi się tego bez najazdu, tego z najazdem zakopać. On tylko zapomniałem, że straciłem miecyk, ale okej, mamy tutaj crafting table. Mamy patyki, to zrobimy miecyk. O, miecyk jest, to zaraz możemy gostka atakować. To widzimy się, jak nie będzie już tego gostka. Okej, więc tego gostka już nie ma. O, muszę zejść i muszę szybko biegnąć do wioski.
Siu. I teraz ja szybko biegnę do wioski, tylko w którą stronę była wioska? Ja uciekam, bo tu są moby. Widzę wioskę. Go do wioski, go do wioski, go do wioski. I jak się już prześpimy, to na tym momencie skończymy ten odcinek. Więc to był pierwszy odcinek z serii Survival w Minecrafcie. Więc idziemy spać. I to było już w tym odcinku na tyle. Więc prześpimy się i następny odcinek nie wiem, kiedy będzie, ale postaram się, żeby był jak najszybciej. Więc zrobię jeszcze tylko F5, żeby się z wami pożegnać. Jakbyście chcieli jak się robić, to musicie wejść w wideo z psut i macie F5. Okej, więc tutaj powinien być emotka. Co to było? Nie ta? Więc nie, to też nie ta. To będzie ta. Gdzie jest ta emotka pożegnania? Wave. Wave, więc pa!